Ty weź coś lepszego wrzuć.
Cześć, kochanie.
Co tak późno piłeś?
Nie.
Chuchnij!
Nie.
Chuchnij!
Przestań.
Mówię chuchnij!
Nic nie piłem. O Pomóż!
Stefan? Najpierw chuchnij!
Spierdalaj, tylko pomóż!
Chuchnij, mówię!
Zo!
Będziemy się dzisiaj bzykać. A gdy zapadnie zmrok, przynieście to, co macie w szafach i wsadźcie mi to w dupę.
Banana!
Banana!
Żona się obraziła. Dlaczego?
Bo powiedziałem jej, że jest jak słońce.
Ale to chyba było miłe.
Pff, przecież na słońce patrzeć się nie da.
Elo mordo, siema. Kurwa mać, znowu 20 zł za kawę, psu kurwa w dupę. Chodź tu dziwko, ale cię kurwo złamie, chodź tu. Jeb ci kurwo na ryj, złam się w pół i wypierdal.
A ukręci mi pan też kulkę? Tak, tak, zrobię ci. Dużą?
Możesz nam powiedzieć, skąd te limo pod twoim okiem? Jakby to powiedzieć... Wszystko przez myślenie. Jak to? Po prostu byłem wczoraj z kolegą w klubie, trochę żeśmy popili i kolega rzucił we mnie krzesłem. I myślałem, że nie trafi.
No dobra, zjebałem się, widzę, że czujesz, ale weź kurwa nie kręć afery, bo kamery patrzą, a i tak zaraz wywietrzy.
Masz bardzo brzydkie nogi.
Ja nogi schowam pod spodnie, a ty z ryjem to nic nie zrobisz.
Patrzcie się na tą zawodniczkę, jako skupiono, jako przypakowano. Ja cię pierdolę jak zapierdala. Pewnie całe życie przed tygrysami spierdala. Op, kurwa, co prękarzy i spadła. Kurwa, wygięła się jak widły w gnoju, ja cię pierdolę.
Krzysiu, jak tam z kobietami? No, nieźle, nieźle ci powiem, ale ostatnio miałem taki przypadek, wiesz, dosiadam się do dziewczyny, przysuwam się tak, żeby zagadać, wiesz, zapoznać, a ona drze się po mnie, mówi, wynoś się, zboczeńcu, to damska toaleta.
Proszę Państwa, wysuwa się na prowadzenie i poczuł jajecznicę w gaciach!
<clears throat> Przepraszam, czy możesz mi powiedzieć, dlaczego tak majstrujesz przy tym zegarku cały czas? No bo mi się godzina spierdoliła i próbuję go ustawić. Ale no nie wiem jak w sumie. Kurwa, bo tam są jakieś patyczki, jeden duży, drugi mały, skąd ja mam wiedzieć, co jest co? W telefonie mam cyferki.
No kurwa, wjebałem sobie kepsa na ostrym, kurwa, przed meczem, no i chuj, no i czekam na efekt, nie? No. O kurwa. Oj. O kurwa. O kurwa, ja pierdolę, kurwa.
Tak, rozumiem, wdarła się rutyna. Pytanie, kiedy pan się zorientował, że pana żona nie żyje? No co ja mogę powiedzieć w tej kwestii? Tydzień jak każdy inny, jak wiele innych tygodni, nic tutaj nie odbiegało od normy. Seks tak samo zajebisty jak zwykle, z tą różnicą, że w pewnym momencie zauważyłem, że w moim zlewie zalegają brudne naczynia.
Jeb kałuża. O kurwa, ale... Ty, to było w sumie dobre, muszę to powtórzyć. Azor, zostawię ci na moment, ale jak spierdolisz, to kurwa nie ręczę za siebie. No, teraz idę. Kurwa, Azor! Powiedziałem coś. Widzę cię. No i kałuża. I jeb! <laughs>
Co? W dupę? No, ja nie wiem, jak ty tam grzmocisz te swoje małpy, ale osobiście wolę wcipkę. Nie to, żebym była niegościnna w kroku, ale mam zajebiste hemoroidy.
Mamo! Co się stało, mój kochany syneczku? Dzisiaj się idę najebać z kolegami. O nie, niewykluczone. Ostatnio cię znaleźliśmy w altanie. Najebij się. Absolutnie. Napierdolę się. Absolutnie wykluczony, masz szlaban. I chuj.
Przyjechałem do was z daleka, będę śpiewał, będzie beka. Jeśli dostanę trzy razy nie, to was wszystkich rozpierdolę. Jak mi któryś z was podpadnie, skończy w rzece tyle, że na dnie. Weźcie sobie to do serca, bo jestem morderca!
Staś mi leci, rząd mnie dyma, dłużej tego nie wytrzymam. Teraz my was wydymamy i L4 przedkładamy.